Zdecydowanie tak. Pacjenci powinni po operacjach bariatrycznych stosować codzienną, skrupulatną suplementację. Jest to związane przede wszystkim z tym, że dokonały się zmiany anatomiczne i witaminy i składniki mineralne nie są już tak dobrze wchłanialne, ale również z tym, że porcje są bardzo małe i nie jesteśmy w stanie po prostu razem z dietą dowieść tego, czego potrzebujemy. I co powinno się znaleźć w takich suplementach? Na pewno witaminy z grupy B, niekiedy witamina A, witamina D oraz składniki mineralne, między innymi żelazo, wapń, miedź i cynk. I to, co jest bardzo ważne, o co bardzo często pacjenci pytają, jak długo trzeba suplementować. I tutaj nie ma prostej odpowiedzi, ponieważ mamy część pacjentów, którzy na przykład po rękawowej resekcji żołądka wychodzą z suplementacji po 2 latach i nie rozwijają niedoborów, ale mam również w swoim doświadczeniu pacjentów, którzy bardzo szybko rozwijali niedobory i są dożywotnio na suplementacji. Natomiast po wszystkich operacjach typu gastric bypass, SASI, SADI czy mini gastric bypass, ta suplementacja jest obowiązkowa do końca życia.